Począwszy od ósmego wieku przed naszą erą, Sparta rozszerzała swoje terytorium oraz strefę wpływów, także u progu wojen perskich stanowiła największą potęgę Hellady. Taki rozwój terytorialny wymagał jednak potężnej i dobrze wyszkolonej armii. Żołnierze, poza zagrożeniem z zewnątrz, musieli też kontrolować sytuację wewnętrzną. Liczba helotów, ludności niewolnej, która mogła wzniecić bunt, mocno przekraczała liczbę spartańskich obywateli. Z tego względu w polis wykształcił się system wychowania, którego celem było szkolenie jak najwybitniejszych wojowników. Prześledźmy, jak wyglądał proces wychowania w starożytnej Sparcie. Wyobraź sobie, widzu, że rodzisz się na Peloponezie w szóstym wieku przed naszą erą. Tuż po narodzinach ocenia cię grupa starców.
Hmm. Hmm.
Jeśli posiadasz jakąś ułomność, na przykład mało ważysz, zostajesz porzucony i niemal na pewno w nocy zamarzasz. Musisz pokazać, że jesteś silnym, zdrowym noworodkiem, by mieć przywilej życia dalej. Teraz żyjesz z matką, a życie jest w miarę sielskie. Twoja mama wie, co dla ciebie dobre, więc skąpo cię ubiera, by nie krępować twojego wzrostu, trzyma w ciemności, byś się z nią oswoił i zostawia samego, żebyś umiał znieść samotność. Gdy kończysz siódmy rok życia, zaczyna się agoge, właściwa część procesu wychowawczego. Opiekę nad tobą przejmuje urzędnik państwowy Pajdonom. Codziennie uczęszczasz na ćwiczenia i zabawy z innymi chłopcami, przy czym główną zabawą jest bicie się. Poza tym uczysz się polować, poznajesz podstawy rynsztunku i musztry. Wszystko to bez butów i jak najczęściej nago, żeby zahartować ciało. Uczysz się też pisania, czytania i muzyki, ale w minimalnym stopniu. W końcu kultura nie poprawia możliwości bojowych. Kolejny etap zaczyna się w wieku dwunastu lat. Wtedy na stałe trafiasz do koszar. Zabierają ci tunikę, a twoim jedynym ubraniem staje się peleryna. Śpisz wraz z kolegami pod gołym niebem na posłaniu z trzciny, którą sam musisz zerwać. Dostajesz mało jedzenia. Przełożeni oczekują, że zdobędziesz je sam, na przykład kradnąc. Jeśli zostaniesz przyłapany, otrzymujesz chłostę, ale nie za samą kradzież, a za fakt bycia przyłapanym. Historyk Plutarch przytacza opowieść o chłopaku, który schował skradzionego lisa pod peleryną, by zjeść go później. Zwierzę wgryzało się w jego brzuch i rozszarpywało wnętrzności, aż zginął, by tylko nie dać się przyłapać. W wieku szesnastu lat zostajesz efebem. Ćwiczenia coraz bardziej skupiają się na umiejętnościach bojowych. Jeśli wyróżniasz się spośród rówieśników, istnieje szansa, że poddany zostaniesz kryptei. Krypteja wyglądała następująco. Trafiasz poza miasto, zwykle z samym nożem, a twoim celem jest zabijać helotów, szczególnie tych najsilniejszych i najbardziej skłonnych do buntu. Musisz cały czas pozostać niezauważonym, jedzenie zdobywać przez kradzież i grabienie zabitych.
Krypteja miała przygotować elitę wojowników, którzy oswojeni byli z zabijaniem. Poza tym stanowiła ważne narzędzie służące utrzymywaniu populacji niewolników w ryzach i zastraszaniu ich przed buntem. Żeby zachować pozory, państwo co roku wypowiadało helotom wojnę, także ich mordowanie było zgodne z prawem. W końcu, jako dwudziestolatek, kończysz agogę. Stajesz się pełnoprawnym żołnierzem Sparty. Poza wyprawami wojennymi cały czas ćwiczysz w koszarach. Poza tym dołączasz do grupy w ramach Syssiti, czyli obowiązkowych wieczornych posiłków. Miały one zbliżyć wojowników do siebie, żeby lepiej współpracowali w walce i byli bardziej skłonni do poświęceń. Zżycie z grupą było w Sparcie ważniejsze niż więzi rodzinne. W wieku lat trzydziestu opuszczasz koszary, choć wciąż regularnie je odwiedzasz. Państwo przydziela ci dom i ziemię. Powinieneś znaleźć żonę i zacząć płodzić dzieci, które wyrosną na silnych Spartan. Do sześćdziesiątego roku życia możesz zostać powołany pod broń i, znając historię Sparty, walki ci nie zabraknie. Mimo swojej ekstremalności, system wychowania w Sparcie długo pozwalał jej stać na podium heleńskich poleis. Umożliwił jej zdobycie hegemonii po drugiej wojnie peloponeskiej, ale okazał się nieskuteczny w jej utrzymaniu. Po przegranej bitwie pod Leuktrami w trzysta siedemdziesiątym pierwszym przed naszą erą Sparta zaczęła tracić na znaczeniu i nie miała już odzyskać swojej dawnej pozycji. Hmm. Hmm. Jeśli film Ci się podobał, zasubskrybuj kanał, poleć go znajomym i zostaw łapkę w górę. Dzięki za uwagę.